Poranna rundka do przedszkola i lecimy dalej. Czasami do przedszkola chodzimy nawet z dinozaurami. No i jedziemy już metrem. Piękna stacja Tottenham Court Road. A idziemy w takim razie do wyjścia. Idę właśnie do biura. Dzisiaj będę prezentować. Idzie całe biuro ludzi, a ja stanę na środku po to, żeby prezentować przed całą tą publicznością. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć trochę o byciu ekstrawertykiem i introwertykiem. Ja siebie uważam za introwertyka, a zaraz opowiem Wam o tym, jak zrobić sobie test na to, czy jest się ekstrawertykiem, czy introwertykiem, ponieważ skala jest dość duża i czasami jest ewidentne, a czasami trochę mniej ewidentne. Ale to za chwilę. Dobrze, sączymy kawkę i obiecany test na introwertyka. Otóż, którzy proponują coś takiego. Jesteś na konferencji, jest tam mnóstwo ludzi i oczywiście ty jesteś w interakcji, robisz różne rzeczy, rozmawiasz, networkingujesz i tak dalej. Jak odpoczywasz po takim evencie, po takim wydarzeniu? Czy idziesz jeszcze na wieczorne after party i imprezkę? Czy raczej idziesz, nie wiem, do hotelu, do domu, zaszywasz się w swojej jakiejś tam kanciapce i czytasz książkę, jesteś sam ze sobą? Oczywiście nie trudno zgadnąć, jeżeli jesteś takim człowiekiem, który chce być po prostu ze sobą, no to wtedy jesteś introwertykiem. Jeżeli regenerujesz swoją energię będąc w gronie innych osób, no to jesteś prawdopodobnie ekstrawertykiem.
Co jest też ciekawe, że nawet już u małych dzieci można zauważyć tendencję do bycia introwertykiem albo ekstrawertykiem. Ja mam dwójkę dzieci i są totalnie różne, totalnie, mimo że mają jednych rodziców. To jest też ciekawe. Otóż moje starsze dziecko jest tak jak ja introwertykiem. Nie szuka innych ludzi, raczej obserwuje i raczej chce zobaczyć, co inni robią, zanim podejmie jakąś interakcję. To jest ciekawe, bo ja jestem taki sam i z tego co wiem, to zawsze taki byłem. Więc trzeba to uszanować, nie można na siłę wystawiać go na różne bodźce. Trzeba po prostu zaadoptować swoje, nie wiem, metody wychowawcze albo też czasami ambicje do konkretnego przykładu konkretnego dziecka. Z drugiej strony moja córka jest typowym ekstrawertykiem. Nie wiem, czy jej się to zmieni, ona ma dopiero 3 latka, ale już od wczesnych, wczesnych lat, czy może nawet miesięcy, widziałem, że jest inna niż mój syn. Szuka zaczepki, można powiedzieć, szuka ciągle innych ludzi, interakcji z nimi. Nie ma problemu, żeby się bawić z obcymi dziećmi i tego typu rzeczy. Ciągle je obserwuję, obydwojga, i ciągle się uczę też, jak po prostu być lepszym tatą, ale też przekłada się to na to, jak być lepszym liderem, na przykład obserwując, jak zachowują się inni ludzie i gdzie są na tym spektrum bycia introwertykiem i introwertykiem. To jest bardzo ciekawy temat. Nic, muszę przygotować slajdy, <laughs> bo zaraz będę prezentował. Jestem już po prezentacji. Było całkiem fajnie. To jest ciągle poza moją strefą komfortu, więc powinienem robić więcej takich prezentacji. No, feedback jest całkiem dobry. Idę coś zjeść, bo nie jadłem nic, a jest już późno. I na koniec kilka wskazówek, jak współpracować z introwertykami. Ale to może za chwilę, bo wygląda jak zmokła kura. Przepiękną pogodę mamy. Czas na kolejne spotkanie w pokoju z palemką. A za oknami piękny widok, jak to się mówi tutaj, z piękną brytyjską pogodą, czyli po prostu plucha. Cały czas myślę o tym introwertyzmie, Byciu introwertykiem i ekstrawertykiem. Właśnie rozmawiałem z jednym ze swoich ludzi, który jest introwertykiem i on mi powiedział, że preferuje 1 do 1 oczywiście spotkania niż w grupie i na co warto zwracać uwagę, na to, żeby uważać w swoich zespołach na to, że jeżeli ktoś jest ekstrawertyczny, może zdominować spotkanie, dlatego trzeba każdemu dać szansę. Może pytać, tak zwany round table, czyli po kolei każdy, żeby miał okazję się wypowiedzieć. Po prostu zwracać uwagę na to, ile czasu antenowego każdy z nas ma.